Witam serdecznie. Pokażę kilka teraz możliwości propagacji naszego sportu, naszego hobby gołębie pocztowe. Przede wszystkim główną, główną taką domeną, na której możemy się spotykać, to jest feed, Facebook. Czyli Ryszard, to jest jako, można jako prywatnie o różne zainteresować mówić, ale jeśli chodzi o gołębie pocztowe, to tutaj mam, założyłem klub lotów długodystansowych. Tam również jest mój prezes Władek Kuczyk i tam poruszamy aktualne problemy gołębiarskie. Jest tych hodowców w klubie polskich samych czterystu pięćdziesięciu czterech, w tym dwudziestu dwóch nowych. Tam poruszamy wszystkie zagadnienia odnoszące się do lotów długodystansowych. Drugą taką platformą jest Long Distance Pigeon in Poland, czyli to również Nowogród Bobrzański, nasz klub, tam promujemy nasze gołębie. Główną zaletą Facebooka jest to, że jesteśmy administratorami. W tym wypadku w Long Distance jestem ja, jest Kuczyk, jest matka chrzestna Kubusia, jak również yy, tutaj yy, kolega nasz z Kościana, który również sobie tam administruje to. Posty, które są anonimowe, są usuwane, jest porządek i przejrzystość na tego forum. Tutaj na bieżąco pokazuję wydarzenia w naszym klubie, jak również co jest w naszym, w naszej hodowli Słoneczny Gołębnik. Cechą właściwą z Facebooka jest to, że szybkość przekazu informacji, czyli przede wszystkim fotografii, jak i klipów. Zapraszam serdecznie do śledzenia Facebooka, jak również do, jak również do, moment, ja teraz klip nagrywam, zaraz będziemy rozmawiać. Również chciałem przekazać, że na mojej stronie sunlove kropka p l możemy śledzić aktualne wydarzenia w Słonecznym Gołębniku, również wydarzenia odnoszące się do sprzedaży gołębi, jak i również klub Nowogrodu Bobrzańskiego. Aktualności promuje w formie wideoklipów. I to można na bieżąco śledzić. Tam przekazujemy najnowsze wieści. Serdecznie zapraszam.
Witam, przedstawiam prezentator, który służy do prezentacji par zarodowych. Tutaj przedstawiam y, część mojej kolekcji gołębi Flora Vervoorta. Te gołębie, które są idealne na krótki, średni dystans, również na lotach długich do siedmiuset kilometrów zdobywają czołowe nagrody. Te gołębie bezpośrednio wywodzą się z linii Fineke pięć tysięcy. Są to wybitne gołębie, idealne na polskie warunki lotowe. Prezentator również służy do wstępnego kojarzenia par, jak również do, i to jest trik hodowlany, do stymulowania odbytego lotu. A odbywa się to tak, że w sobotę zamiast koszowania w klubie koszujemy gołąbki do tych boksów, natomiast w niedzielę rano odbywają lot rzędu pięćdziesięciu kilometrów, tak jakby były na, na locie konkursowym. Wówczas gołębie nie zrzucają lotek. Idealne dla gołębi rocznych, które lotowane są co dwa tygodnie, tudzież dla gołębi na długi dystans, gdzie wymagają dwu- lub trzytygodniowego odpoczynku. Prezentacja gołębi Flora Vervoorta do nabycia na wiosnę w atrakcyjnej cenie dwanaście sztuk za tysiąc pięćset złotych. Polecam. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.